Zapraszamy serdecznie na relację z meczu Polonii Warszawa z Wissą Szczuczyn. Trenerem drużyny gości jest pan Marcin Gałązka.
Skład Polonii Warszawa przedstawia się natomiast następująco: w bramce z numerem pierwszym Michał Brudnicki, dalej z dwójką Jakub Wyszkowski, piątka Eryk Mikołajewski, szóstka Szymon Jarosz, zastępujący oczywiście Rafała Kiczuka, siódemka to Marcin Kluska, ósemka Damian Mosiejko, dziewiątka Patryk Paczuk, z numerem 11 na lewym wahadle wystąpi Marcin Pieńkowski, numer 20 to Piotr Marciniec, 27 Tomasz Wełna i z numerem 28 nasz kapitan, najbardziej doświadczony zawodnik na boisku, ten, który zna smak najwyższego poziomu rozgrywkowego w Polsce, czyli Łukasz Piątek, a trenerem na ławce szkoleniowej oczywiście Rafał Smalec.
Na pewno dzisiaj ten szczególny moment. Każdy, kto ma w sercu Polonię, to chciał tutaj stawić się na Konwiktorskiej. Pomimo aury, jaką mamy, a więc aury trzecioligowej, może i piątek, może i 19, może inne rzeczy do roboty, ale jednak ci, co tą Polonię w sercu mają, dzisiaj na pewno tutaj będą chcieli też z trybun dać maksa. No i oby dzisiaj tutaj piłkarze nie byli przemotywowani, tylko żeby pokazali tą energię i przekuli ją na coś pozytywnego. Dzisiaj Patryk Paczuk i Damian Mosiejko z przodu, a więc ten schemat, który już sprawdził się w poprzednich meczach, trenerowi Smalcowi stawia na niego ponownie z akcji już pierwszej Polonia. Pieńkowski w polu karnym wykłada piłkę do Paczuka, zamieszanie w polu karnym, Piątek, czy będzie otwarcie wyniku? Piątek, uderzenie, ale piłka opuszcza końcową linię boiska, no i mocny akcent już w tych pierwszych minutach. I Polonia widać próbuje od tych pierwszych minutach ustawić sobie rywala. Teraz dobra akcja prawą stroną boiska, Piątek, podłącza się tutaj Mikołajewski, Mosiejko zablokowany w tym goszczu zawodników Wissy Szczuczyn. No muszą tutaj ofiarnie bronić się goście w tych pierwszych minutach, ależ napór Polonii, który chcielibyśmy oglądać, myślę, w każdych spotkaniach Polonii. Napawać, jeżeli chodzi o poczynania Polonii w defensywie, ale właśnie teraz Jarosz próbuje odzyskać piłkę, uderzenie na bramkę i broni Brudnicki, sprawdzony w tej sytuacji przez Łapińskiego. Szymon Jarosz. Jakub Wyszkowski z pierwszej piłki do Marcina Kluski. Jest tutaj w polu karnym Mosiejko i Paczuk, do nich zagranie, jest jeszcze Pieńkowski. No ale tutaj troszkę nie udało mu się z tą piłką dobrze odwrócić w stronę bramki. Powalczył tam w defensywie zawodnik Wissy Szczuczyn, a teraz Tomasz Wełna, ależ akcja w ofensywie Tomka Wełny schodzi na prawą nogę, uderzenie na bramkę. Troszkę zabrakło mocy w tym uderzeniu Tomkowi, ale brawa za sam pomysł tej ofensywnej akcji. Mniej tych jego rajdów w tym ostatnim meczu z Legionowią. Chyba już trochę zaczynają czytać rywale to, co tutaj wyczyniał wcześniej Marcin Pieńkowski, ale to wciąż na pewno zawodnik o takich predyspozycjach, że pomimo tej wiedzy rywala może stworzyć zagrożenie. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, bo teraz akcja prawą stroną. Patryk Paczuk, dośrodkowanie pole karne, Piątek i 1-0! Łukasz Piątek! Kto jak nie on, kto jak kapitan mógł tutaj otworzyć nam strzelanie na 110-lecie Polonii. Łukasz Piątek, pierwsza bramka.
On czuje się podczas takich świąt jak ryba w wodzie. On zaskakuje cały czas nasze oczy tutaj w każdym spotkaniu. No, nasz niezłomny kapitan, który nigdy się nie poddaje i trzeba powiedzieć, że on wiezie Polonię Warszawa na swoich plecach niemal w każdym spotkaniu, prezentując to, jak znakomitym jest liderem tej drużyny. No i teraz mamy fantastyczne otwarcie tego spotkania w wykonaniu Polonii Warszawa.
Marcin Kluska. Teraz troszkę próbujemy chyba ściągnąć Wissę Szczuczyn na własną połowę, ale widzimy, że niezbyt chętnie chcą podejść piłkarze ze Szczuczyna. Teraz jednak długie zagranie w kierunku Wyszkowskiego. Udało się wreszcie trochę tutaj zrobić miejsca Pieńkowskiemu, który wygłożył tę piłkę do Wyszkowskiego, ale jeszcze nie koniec. Mosiejko, już w szesnastce Mosiejko, no i chciał tutaj tym precyzyjnym strzałem zaskoczyć Gostomskiego. Bo wiemy, jak to jest na tym poziomie ligowym. Czasami ten jeden błąd potrafi odwrócić los spotkania. Teraz Marciniec z dystansu, uderzenie, jeszcze jest szansa na dobitkę. Co tam się dzieje? Nie udało się tej piłki dobić Paczukowi, ależ szkoda, ale potężne te uderzenie Marcińca spowodowało, że no był bliski tutaj dobicia tej piłki Patryk Paczuk. Jeszcze jest szansa na powtórkę akcji. Pieńkowski. Marcin Pieńkowski już w polu karnym, dośrodkowanie w pole karne. Jest tam Paczuk, ale no w tym gąszczu zawodników Wissy złapał tę piłkę Gostomski. Łukasz Piątek, podanie do prawej strony boiska, Wyszkowski w polu karnym, mnóstwo miejsca ma Kluska, uderzenie na bramkę, piłka kozłowała, na pewno nieprzyjemny strzał dla Gostomskiego, ale gdyby był bardziej do boku, no to moglibyśmy może i cieszyć się z drugiej bramki. Widzimy jeszcze raz, no ładnie złożył się do tego uderzenia Marcin Kluska, ale na posterunku Gostomski. Sporo zawodników jeszcze nie zdążyło za tą akcją wrócić, więc może jest okazja tutaj dla Pieńkowskiego, który ma trochę więcej miejsca. Pieńkowski na prawej nodze, piłka, długo ta piłka leciała po ziemi. Wydawało się, że da radę minąć Gostomskiego, ale ten wyciągnął się i wybija na rzut rożny. No teraz trzeba było uważać, udało się tę piłkę ostatecznie oddalić od naszej bramki, a teraz sygnał do tego pressingu daje Wyszkowski, który tutaj idzie do końca za tą piłką na Gostomskiego. Podniósł teraz piłkę piłkarz Białegostoku, no i może jest szansa, wygrał to starcie Mosiejko, Mosiejko, Piątek do Wyszkowskiego, Wyszkowski zatrzymany przez Gostomskiego, jeszcze raz Wyszkowski, gol! 2-2-0! Kuba Wyszkowski! Ależ dzisiaj te polonijne serca strzelają bramki. Najpierw Łukasz Piątek, wychowanek Polonii, doświadczony już kapitan, a teraz wychowanek młodego pokolenia Kuba Wyszkowski dobija tę piłkę i mamy 2-0.
Państwo tego nie widzieli na ekranie, ale to Tomasz Wełna dał sygnał takim głośnym okrzykiem, aby wyjść do tego pressingu na połowę Wissy Wissy Szczuczyn i to się opłaciło. Damian Mosiejko świetnie odzyskał piłkę. Potem poszło to zagranie do Jakuba Wyszkowskiego i mimo tego, że na raty, to ostatecznie popisał się tym wykończeniem jak taki rasowy snajper, lekko podcinając piłkę nad Hubertem Gostomskim.
Mikołajewski. Jarosz musi uważać, bo jest tutaj naciskany, teraz podniósł piłkę Łukasz Piątek, Brudnicki. No jednak nie chciał wybijać tej piłki, a teraz strata Marcińca, fatalny błąd i jest szansa, ale świetnie tutaj ustawiony Jarosz. No mieliśmy dużo szczęścia w tej sytuacji. Zawodnik Wissy i dalej z autu Polonia. Marcin Kluska przyjął sobie piłkę, dośrodkowuje w pole karne, aż bliskie był teraz Patryk Paczuk, żeby strącić tę piłkę w stronę bramki Gostomskiego. Łapiński. Mosiejko, przechwytujemy teraz piłkę, Paczuk. Już wpada w pole karne Patryk Paczuk, szuka tam kolegów do zagrania, odgrywa do Mosiejki, Mosiejko do Pieńkowskiego, zablokowany ten strzał jeszcze raz. Damian Mosiejko, no i kolejna próba. No, zasługuje dzisiaj na taką bramkę Damian Mosiejko, ale tym razem znowu zatrzymany ten strzał przez Gostomskiego. No i teraz dobrze tutaj przerzucili tę piłkę nad Łukaszem Piątkiem, ale tutaj doświadczenie naszego kapitana wzięło górę. Mosiejko, czy wyłoży tę piłkę do Kluski? Tak jest. Marcin Kluska broni Gostomski, a jeszcze ten strzał wcześniej zablokowany przez defensora Wissy Szczuczyn. A i teraz błąd defensora Wissy, jest szansa dla Damiana Mosiejki. Mosiejko, podłącza się Paczuk, Paczuk, do niego zagranie, Paczuk! Niestety obok bramki, ale chyba jeszcze dotknął tej piłki Gostomski.
Na pewno rozczarowujące jest to, że Wissa nie próbuje przenieść ciężaru gry na naszą połowę całym zespołem, chociaż teraz Patryk Paczuk, ależ to było uderzenie zza pola karnego, taki sytuacyjny strzał z powietrza, no i niewiele brakowało, bylibyśmy tutaj świadkami naprawdę pięknej bramki.
Ależ spadła mu ta piłka na taki fajny wolej, no i tutaj zabrakło już tylko trochę większej precyzji, a moglibyśmy się cieszyć z pięknej trzeciej bramki. Marciniec, dośrodkowanie w pole karne, skacze Wełna i minimalnie piłka obok słupka bramki. To była dobra główka w wykonaniu naszego środkowego obrońcy.
Mają szansę na podwyższenie wyniku piłkarze Polonii. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, piłka odchodząca od bramki, Marciniec strzał głową, będzie zamykał tę akcję chyba Łukasz Piątek i zabrakło tam naprawdę niewiele, a
Teraz Wissa Szczuczyn próbuje zbudować jakąś swoją akcję i proszę bardzo, uwalnia się tutaj z lewej strony zawodnik Wissy, przepychany tam, odprowadzony do końca przez Wyszkowskiego.
ostatecznie ta piłka wylądowała w koszyczku Huberta Gostomskiego. No trochę za późno wzięła się Wissa Szczuczyn za odrabianie tych strat, chociaż teraz niebezpiecznie, Wissa groźnie, pusta bramka Polonii, nie ma gola, ależ teraz może pluć sobie w brodę napastnik przyjezdnych, że nie skierował tej futbolówki do bramki Polonii Warszawa.
Trochę ta sytuacja wzięła się z niczego, ale na szczęście po stronie Polonii Warszawa wciąż widnieje czyste konto.
Wstawił piłkę Piotrek Marciniec. Jeszcze będziemy tutaj chcieli jakimś może miłym akcentem skończyć to spotkanie. Marciniec na ten bliższy słupek dośrodkował i w tym momencie arbiter zakończył spotkanie. Spotkanie mające ciężar oczywiście klasyczny, gatunkowy, czyli 3 punktów w trzeciej lidze, ale również dodatkowy smak w postaci świętowania 110 lat. Dzisiaj ten jubileusz w bardzo miłej atmosferze. Wygrywamy 2-0 po bramce naszych wychowanków, po bramce zawodników, którzy mają na pewno czarne serca, więc Łukasza Piątka i Jakuba Wyszkowskiego. No i optymistycznym akcentem kończymy tą rundę w wykonaniu Polonii Warszawa.